Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light.
Isn't it strange?
Wielkie groty, skały, głazy, rzeźbione kamienie, fryzy oraz monolityczne świątynie świadczą o minionym znaczeniu Mamallapuram, portowego miasta Pallawów. Dynastia Pallawów, która z lokalnych władców wyrosła na wielkich cesarzy, zgodnie z hinduską tradycją wywodziła swoje korzenie od Brahmy. Swoje cesarstwo nazwali krajem Drawidów. Obejmowało ono obecne Tamil Nadu i część Dekanu. Pallawowie wprowadzili wiele zasad, którymi Tamil Nadu kierowało się przez wieki. Promowali wiejsko-świątynną kulturę zwaną drawidyjską. Zabytki Mamallapuram są najstarsze w całym Tamil Nadu. Większość pochodzi z VII-VIII wieku i wykazuje niezaspokojoną namiętność twórców do eksperymentowania.
Najstarsze wyrzeźbione w skale świątynie zaczęto tworzyć za panowania Mahendravarmana I, panującego 600 do 630 roku naszej ery, dramaturga i poety, który przeszedł z dżinizmu na shivaizm. Tu mamy okazję zwiedzić świątynie skalne Mandapa, poświęcone bogowi Wisznu, wzorowane jako pokoje pokryte płaskorzeźbami.
O, tutaj schody wykute.
W centrum Mamallapuram znajduje się unikatowa płaskorzeźba przedstawiająca zejście Gangesu na ziemię. To niezwykle złożona i mądra kompozycja, która pokrywa około 15 metrów ściany skalnej. Delikatny modelunek i starannie zaobserwowane szczegóły, przemieszanie naturalizmu i stylizacji oraz pomysłowe wykorzystanie naturalnej szczeliny w skale złożyły się na bogatą opowieść.
Świątynie w Tamilnadu były religijnymi, społecznymi, kulturowymi i politycznymi ośrodkami życia wsi i wiele z nich do dzisiaj pełni te funkcje. Fundowane przez królów lub miejscowych bogaczy dawały zatrudnienie na całe życie. Do dziś stanowią ostoję społeczności wiejskich w Tamilnadu. Rikszą motorową dojeżdżamy do Rejta, świątyń w formie procesyjnych rydwanów. Są to konstrukcje monolityczne wykrojone z resztkowych bloków diorytu, jakie wyłaniają się tutaj z piasku. 5 świątyń zostało postawionych za panowania wielkiego króla Pallavas Mamalla w latach 630 do 668.
Ale mówię, te elementy to wszystko jest bardzo ładnie zachowane, naprawdę.
To za
Michał, ona też kręci. Mówi, że poznała, że to po rogach.
Świątynia nadbrzeżna zbudowana została w roku 700 do 728 naszej ery, a została tak nazwana, gdyż jej posadowienie jest na cyplu wystającym do Zatoki Bengalskiej. W rzeczywistości jest to kompleks trzech świątyń, jeden duży i dwa małe. Strukturalnie zbudowane one zostały z bloków granitowych. W tych czasach Mamallapuram było dużym portem dynastii Pallawa. Świątynia nadbrzeżna, stojąc na tle głębokich, błękitnych wód oceanu, należy do okresu, gdy królowie Pallavas konstrukcyjnie byli na szczycie w tworzeniu piękna i wewnętrznych dekoracji.
Ten falos mi tu ginie, bo tu jest bardzo.
Niestety, usytuowanie budynku na skraju oceanu działa korozyjnie. Woda morska i powietrze powodują, że rzeźby stały się niewyraźne.
Traktuje na.
Jedną trzecią.
Życie nie jest tu lekkie. Mieszkańcy ciężko pracują, by utrzymać swoje rodziny. W szczególności trudnią się połowom dóbr morskich, ale niestety pomimo ciężkiej i wyczerpującej pracy wyniki mają bardzo mizerne.